Cześć, dzisiaj jest pierwszy dzień lutego 2010 roku. I wiecie co? Dokładnie 20 lat temu Nintendo wydało w Stanach Zjednoczonych grę Super Mario Bros. 3 na konsolę NES, a 19 lat temu założone zostało id Software. Solenizantom życzymy wszystkiego najlepszego, a ich dobrobyt uczcijmy, oglądając Flesza.
Rage is a hell of an anesthetic.
Firma BioWare zaczęła już mówić o swoich następnych projektach. Greg Zeschuk, jeden ze współzałożycieli studia, zapewnił, że Dragon Age 2 będzie znacznie ładniejszy od pierwowzoru. Tymczasem Ray Muzyka, drugi z szefów dewelopera, potwierdził, że trwają prace nad Mass Effectem 3. Kto skończył dwójkę, ten nie jest zaskoczony.
Prepare for engagement.
W ubiegłym tygodniu ruszyła pecetowa beta Battlefield Bad Company 2, która od razu wzbudziła ogromne zainteresowanie graczy. Po prawdziwym oblężeniu serwerów z klientem gry i usunięciu przez EA DICE pierwszych znalezionych błędów, tytuł hula już na dobre. Testowanie produkcji potrwa mniej więcej miesiąc. Niespodziankę otrzymali natomiast posiadacze Xboxa 360, którzy mogą ściągnąć sieciowe demo gry. Próbka trafi również na PlayStation 3 w przyszły czwartek.
For 20 years, the Moscow Metro has been our prison, our fortress, our home.
Metro 2033, czyli ciekawie zapowiadająca się strzelanka postapokaliptyczna, zostanie wydana 19 marca tego roku w Europie. Tytuł pojawi się także w specjalnej edycji, w skład której wejdą m.in. inna wersja pudełka i 4 pocztówki z grafikami rosyjskiego malarza Antona Greczko. Warto wspomnieć, że cała produkcja jest oparta na twórczości pisarza Dmitrija Głuchowskiego. Znamy w końcu więcej konkretów na temat Crysisa 2 pochodzących z magazynu PC Games. Gra zacznie się w 3 lata po wydarzeniach z pierwszej części i przeniesie nas do świata, w którym obcy opanowali i zniszczyli wiele ludzkich miast, w tym chociażby Nowy Jork. Wcielimy się najprawdopodobniej w Proroka, czyli żołnierza z pierwowzoru, i zmierzymy się także z nową frakcją, Crynet Ops Infantry. Twórcy najwidoczniej zamierzają położyć większy nacisk na fabułę i dodatkowe mechanizmy narracji, jak chociażby różne nagrania audio. Studio Platinum Games, odpowiedzialne chociażby za gry Mad World i Bayonetta, zapowiedziało swój nowy projekt. Produkcja nazywa się Vanquish i jest współtworzona przez autora takich serii jak Resident Evil i Dino Crisis. Niestety na razie nie możemy powiedzieć więcej o samej grze, bo twórcy przedstawili jedynie bardzo poglądowy zwiastun, który wydaje się nawiązywać do serii Halo.
On the next episode of Fizz,
Po wielu miesiącach plotek firma Rockstar potwierdziła, że dodatki DLC do Grand Theft Auto 4 trafią także na PC i PlayStation 3. Dwa epizody, czyli The Lost and Damned oraz Ballad of Gay Tony, pojawią się w marcu w dystrybucji elektronicznej oraz na półkach sklepowych w postaci pakietu Episodes from Liberty City.
taking part in Maisonette's legendary champagne drinking contest.
To tyle flesza. Na koniec zapraszam Was do głosowania w plebiscycie Gra Roku 2009 na gry online. Przed Wami 13 kategorii, a każdy, kto zagłosuje, dostanie tydzień abonamentu w prezencie. Możecie go wykorzystać na przykład na oglądanie filmików na tvgry.pl. Tymczasem papatki.
Nintendo, now you're playing with power. Each game sold separately.